Czy jada pan owoce? A jeżeli ja owoców nie jadam, już nie pamiętam. Kiedy? Nie wiem, może z pół roku temu zjadłem jabłko, ale nie, no co to teraz takie jabłko? Nie, nie jadam, żadnych owoców nie jadam. No bo po co? Strach teraz te owoce jadać. Zresztą tak samo jak warzywa, to jest strach, naprawdę. Czy kiełbasa swojska jest zdrowa? No <laughs> a czy schabowy jest zdrowy? Drodzy Państwo, podstawą jadłospisu, jeśli chodzi o długowieczność, to nie jest żadne jedzenie na surowo, bo nauka, najnowsza nauka potwierdza, że najlepszym dietetycznym rozwiązaniem, będę o tym mówił 1000 razy jeszcze, jest bardzo mało węglowodanów. Niewielka ilość białek. Pamiętajcie, rośliny to też białka. Szczególnie leucyny a w szczególności metioniny. I duża ilość tłuszczów. Czy to się komuś podoba, czy się komuś to nie podoba, to dla mnie nie ma znaczenia. Ja patrzę na naukowe fakty i słyszę te brednie takie o tych tłuszczach, o tych różnych rzeczach. I najważniejsza rzecz, mało jeść, kalorycznie mało i jeden raz dziennie. To wszystko. I jeśli, no jest jeszcze parę innych rzeczy, które sprzyjają długowieczności, ale to są takie podstawowe rzeczy. Podstawowe. No przede wszystkim Weronika, no normalnie, no przecież pamiętajcie, w suplementach wysokiej jakości, podkreślam to słowo za każdym razem, są substancje dla nas naturalne. I dlatego one są dopuszczone do obrotu, bo to są substancje jako suplementy, a więc coś, co jest dodatkiem do naszej diety, dlatego że w naszej diecie nie wszystko to, co potrzeba nam, się znajduje. Mówiłem o tych wszystkich cystach już wcześniej, <laughs> ale my tu się teraz zabawiamy zupełnie czym innym w tej przerwie. Kawy się napijcie. Troszeczkę, chociaż też nie za dużo. CBD sobie, oleju weźcie troszkę. Nie, tak, Dorota, dieta optymalna doktora Jana Kwaśniewskiego, no i szukać dobrych produktów. Tak jest, tak jest, bo mówiłem, nauka teraźniejsza, ale ta na najwyższym poziomie, to ta nauka w sumie sprowadza się do zastosowania diety doktora Kwaśniewskiego. Tak prawdę mówiąc. Przy czym tam jeszcze pan doktor, no wtedy, kiedy tworzył to podejście dietetyczne, no jeszcze kilku rzeczy nie wiedział, ale chwała mu za to, co do tej pory zrobił. No, nie ma go już z nami, ale Nie, nie, to jakieś takie ekstrema. Nie pytajcie, co myślę o frutarianizmie, bo ja nie chcę mówić, co ja na ten temat myślę. Ja wam mówię, jakie są wskazania najnowszych osiągnięć nauki w tej chwili. I dlatego mówię, to nie jest żadne tam odmładzanie na surowo pana Mariusza. To tak zupełnie nie działa. To sprowadza się naprawdę do tych podstawowych kilku rzeczy. Bardzo żałuję, że nie wiedziałem tego na przykład, no powiedzmy sobie, nawet 20 lat temu. Tak, dowiedziałem się o tym stosunkowo niedawno i staram się to wprowadzić. Dla mnie oczywiście już jest o wiele za późno, jeśli chodzi o wiele z tych rzeczy, ale nauka wskazuje, że tego typu podejścia powinny być stosowane tak mniej więcej zaczynając od 35 roku życia, mniej więcej, bo to wiecie, jak ktoś tam 32 albo 36, to nie ma znaczenia. Tylko chodzi o to, że no ja wtedy, kiedy miałem załóżmy 32, 35 lat, 40, nie wiedziałem tego, co ja wiem dzisiaj. Ponieważ dowiaduję się o tym dzisiaj, no to, że tak powiem w cudzysłowie, dzisiaj się staram do tego zastosować jakoś. Bo, tak jak mówię, czasami żartobliwie, mam zamiar żyć do 140 lat, no bo tak mówi genetyka.